Moi drodzy, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, zaczniemy od fleksji. Jest to akurat ta dziedzina gramatyki, która dość często pojawia się na egzaminie ósmoklasisty. O czym tutaj musicie pamiętać? No przede wszystkim musicie umieć rozróżnić części mowy. Jest to ta umiejętność, którą zdobywacie praktycznie od klasy czwartej, jeśli nie wcześniej nawet. Początkowo, wiadomo, skupiacie się na tych najważniejszych częściach zdania typu rzeczownik, czasownik, przymiotnik. Później stopniowo dochodzą kolejne. Na ogół na egzaminie no, sprawa dotyczy tych części mowy, które są samodzielne, ponieważ one jako jedyne no, mogą mieć jakąś funkcję w zdaniu, prawda? Czasami przyimek występuje w wyrażeniu przyimkowym i jako taki będzie wtedy tworzył, nie wiem, okolicznik czy, czy, czy jakąś inną część zdania, na przykład przydawkę, ale sam w sobie roli żadnej nie spełnia, podobnie jak spójnik, czy partykuła, czy wykrzyknik, bo pamiętajcie, że te wyrazy to są wyrazy, które pozostają poza związkami w zdaniu, czyli one nie mają bezpośredniego związku z, z całą budową zdania, z całym wykresem, taką analizą logiczną. Podstawowe części zdania, no oczywiście rzeczownik, czasownik, przymiotnik, przysłówek, liczebnik i zaimek, tak? Jeśli chodzi o rzeczownik, no to wiadomo, jego funkcją jest nazywania, nazywanie wszystkich elementów, zarówno tych powiedzmy materialnych, tak, otaczających nas w takim realnym świecie, ale też wszelkiego rodzaju emocji, uczuć, zjawisk, pojęć, czynności również, bo proszę pamiętać, że to nie czasownik nazywa czynności, tylko właśnie rzeczownik. Bardzo często w podręcznikach nawet zdarza się taki błąd znaczeniowy, tak, przy wprowadzaniu tych części mowy u czwartoklasistów. Jest na przykład definicja czasownika, gdzie jest powiedziane, że czasownik to część mowy, która nazywa czynności. Absolutnie nie. Czynności nazywa rzeczownik, jak wszystko inne, prawda? No w jaki sposób je nazywa? Bieganie, skakanie, śpiewanie albo nie wiem, bieg, skok, śpiew. Czasownik po prostu informuje o tym, jaka czynność jest wykonywana, czy jaki proces zachodzi, w jakim stanie znajduje się jakiś tam obiekt, ale nie nazywa. Pamiętajcie, że od nazywania zawsze jest rzeczownik. Więc jeśli jakaś część mowy w sposób bezpośredni i konkretny nazywa zjawisko, osobę, przedmiot, nie wiem, obiekt, uczucie czy cokolwiek innego, na pewno będzie to rzeczownik. Powiedziałam, że w sposób konkretny, ponieważ, tak jak za chwilę sobie powiemy, od takiego nazywania ogólnego jest trochę inna część mowy.
Co jeszcze o rzeczowniku? No to, co musicie pamiętać, rzeczownik odmienia się przez przypadki i liczby. Najczęściej, w większości przypadków, w większości sytuacji, ponieważ mamy takie rzeczowniki, które nie mają liczby pojedynczej albo nie mają liczby mnogiej, nie ulegają odmianie na przykład, to są najczęściej rzeczowniki, które weszły do języka polskiego z jakichś innych języków. Natomiast rzeczownik nie odmienia się przez rodzaje i to jest bardzo ważne. Rzeczownik rodzaj ma przypisany na stałe, tak? Szklanka zawsze będzie rodzaju żeńskiego, biurko rodzaju nijakiego, a telefon rodzaju męskiego i to się nie zmieni w, nie, w zależności od tego, w jakim kontekście zdania tego rzeczownika użyjemy. I dlatego to jest bardzo ważne, że żebyście zapamiętali, że rzeczownik odmienia się przez liczby i przypadki, natomiast rodzaj ma przypisany. Trochę problemów generuje to w liczbie mnogiej, ponieważ językoznawcy nie są zgodni tak naprawdę do te, co do tego, jak y, określać ten rodzaj w rzeczownikach występujących w liczbie mnogiej. Są takie dwie szkoły. Jedna szkoła, której akurat ja jestem zwolenniczką, no bo skoro rzeczownik się nie odmienia przez rodzaje, no to się nie odmienia, prawda? Mówi o tym, że rzeczownik w liczbie mnogiej ma taki sam rodzaj jak w liczbie pojedynczej, czyli książki będą rodzaju żeńskiego, telefony rodzaju męskiego, a biurka rodzaju nijakiego. Inna szkoła trochę próbuje to, powiedzmy, upodobnić do pozostałych części mowy i w liczbie mnogiej w rzeczownikach również wprowadza kategorię rodzaju męskoosobowego i niemęskoosobowego. No to już musicie podlegać, powiedzmy, czy, czy, czy polegać raczej na tym, czego uczą Was wasi poloniści, w jaki sposób na to patrzą, no i mieć nadzieję, że akurat ten typ pytania na egzaminie ósmoklasisty się nie pojawi, ponieważ nie wiem, czy jest osoba, która jednoznacznie odpowie Wam na pytanie, jaki rodzaj ma rzeczownik w liczbie mnogiej, tak? Która z tych opcji akurat będzie w danym momencie uznana za prawidłową przez ekspertów Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Oczywiście prostsza sprawa jest w przypadku takich rzeczowników, które nie mają liczby pojedynczej, prawda? Czyli tak zwane plurale tantum. Wyrazy typu schody, okulary, spodnie, drzwi, wakacje, imieniny i tak dalej. No tutaj one jakby z automatu przyjmują rodzaj niemęskoosobowy i nie sprawiają nam większego problemu. Rzeczownik oczywiście będzie łączył się z czasownikiem, tworząc ten związek główny w zdaniu, ale o częściach zdania później. I tam nawzajem, można powiedzieć, narzucają sobie liczbę i rodzaj. Natomiast jeśli chodzi o taki układ nadrzędno-podrzędny, no to Rzeczownik bywa określany przez inne części mowy, tak? Najczęściej oczywiście przez przymiotnik, ale bywa też określany przez liczebnik, przez zaimek, przez inny rzeczownik albo przez wyrażenie przyimkowe. I w tej sytuacji te części mowy pozostałe, o których przed chwilą mówiłam, no muszą dostosować swoją formę do naszego rzeczownika, tak? Czyli przymiotnik jako część mowy będzie odmieniała się tak samo jak rzeczownik, przy czym odmienia się również, pamiętajcie, przez rodzaj. Nie wiem, sympatyczna nauczycielka, są takie naprawdę, będzie rodzaju żeńskiego i jeżeli my na przykład damy to w liczbie mnogiej, sympatyczne nauczycielki, no to nauczycielki nadal będą rodzaju żeńskiego, ale już sympatyczne wejdą w ten przymiotnik w rodzaj niemęskoosobowy. Jeśli chodzi o przymiotnik, to poza tym, że, że odmienia się tak samo jak rzeczownik, potrafi się jeszcze stopniować. Stopniuje się na trzy sposoby, to znaczy mamy możliwość stopniowania różnych przymiotników w takim pasującym do niego sposobie. Najczęściej oczywiście jest to sposób prosty, czyli regularny, tak, typu ładny, ładniejszy, najładniejszy, mądry, mądrzejszy, najmądrzejszy i tak dalej. Oprócz tego mamy też stopniowanie nieregularne, czyli takie przymiotniki jak dobry, zły, duży, mały, prawda, dobry, lepszy, najlepszy oraz stopni, stopniowanie opisowe, czyli złożone, chory, bardziej chory, najbardziej chory, czy kolorowy, bardziej kolorowy, najbardziej kolorowy. W ten sposób będziemy stopniowali te przymiotniki, które w tym stopniu wyższym i najwyższym no, byłyby już bardzo długie i, i trudne do wymówienia na przykład. No, kolorowszy nie brzmi najlepiej, albo nie wiem, chorszy, prawda? Tutaj zdecydowanie lepiej użyć tej formy bardziej chory. I to również pamiętajcie o tym, pisząc wasze opowiadanie czy rozprawkę, tak, że ta forma odpowiednia i odpowiedni sposób stopniowania no, pozwoli Wam uniknąć błędów językowych. Naturalnie pamiętajcie też o tym, że są przymiotniki, które się nie stopniują. To są przymiotniki, które określają, nie wiem, materiał, z którego coś jest wykonane, czas y, jakiegoś wydarzenia, czyli na przykład, nie wiem, starożytny albo wiosenny. No nie może być dzień wiosenny albo bardziej wiosenny, prawda? Jeżeli jest to dzień, który ma miejsce w tym czasie zwanym wiosną, no to będzie po prostu dniem wiosennym. Podobnie nie będą stopniowały się przymiotniki określające pewne cechy, tak? Honorowy, uczciwy. Albo się jest honorowym, albo się nie jest, albo się jest uczciwym, albo nie, więc nie można być bardziej bądź mniej honorowym. Kolejna sprawa związana z częściami mowy, no to na przykład zaimki. Tak jak przed chwilą powiedziałam, Od nazywania konkretnego jest rzeczownik, natomiast zaimek jest taką częścią mowy, która w określonych sytuacjach, najczęściej po to, żeby uniknąć powtórzeń na przykład, będzie nam te konkretne części mowy zastępować. Zastępować nam może właśnie rzeczownik, przymiotnik, liczebnik albo przysłówek. I teraz biorąc pod uwagę to, że rzeczownik, liczebnik i przymiotnik się odmieniają, również zaimek przymiotny będzie odmienną częścią mowy. Przysłówek się nie odmienia, w związku z tym zaimek przysłowny również się nie odmienia. W tym momencie y, pamiętajcie też o tym, że te zaimki są bardzo wygodne również w opowiadaniu czy w rozprawce, kiedy chcecie uniknąć powtórzeń, kiedy chcecie uniknąć tego typu błędów językowych właśnie. Co jeszcze na temat zaimka? Pamiętajcie, że zaimek bardzo często generuje błędy przy użyciu dłuższej lub krótszej jego formy, właśnie w wypowiedziach pisemnych. Użycie dłuższej formy zaimka, czyli na przykład ciebie zamiast cię, tobie zamiast ci, czy mnie zamiast mi, jest bardzo ściśle określone. My możemy tej dłuższej formy zaimka używać w bardzo konkretnych sytuacjach, na przykład na początku zdania, albo po przyimku, albo w przeciwstawieniach, tak? Czyli na przykład to tobie to zleciła pani, a nie mnie, albo nie wiem, ciebie to w ogóle nie interesuje. Ten list jest skierowany do ciebie, nie do mnie. I tylko te sytuacje wymagają użycia dłuższej formy zaimka. Wszystkie pozostałe używacie tej formy krótszej zaimka osobowego, czyli mi, ci, nie wiem, mu zamiast jemu. I y, bardzo proszę, pilnujcie, kochani, tego, żeby używać ich, tych dłuższych form w tych bardzo określonych sytuacjach, bo dość często one właśnie powodują użycie, znaczy zaistnienie błędów językowych w opowiadaniach, w rozprawkach, czy, czy, czy na przykład w ogłoszeniu, zaproszeniu. Kolejna część mowy, o której chciałabym powiedzieć w tym filmie, no to liczebnik. Liczebnik naturalnie ma nam wskazywać liczbę, ilość albo kolejność. I jeśli chodzi o te liczebniki takie podstawowe, czyli liczebniki główne i porządkowe, one raczej nie sprawiają Wam większych problemów. Największe problemy generuje liczebnik zbiorowy. To jest ten typ liczebnika, którego również będziemy używali w bardzo określonych sytuacjach. Kiedy? Na przykład jeżeli mówimy o grupie osób, w której są istoty obojga płci, tak? Czyli jeżeli chcecie dać do zrozumienia, że w pokoju nauczycielskim są i pan, pan od fizyki, od W F u oraz pani od chemii i od historii, no to powiecie, że w pokoju nauczycielskim jest czworo nauczycieli. To nam od razu daje znać, że są tam i kobiety, i mężczyźni.
Liczebników zbiorowych używamy również, jeżeli mówimy o istotach niedorosłych, czyli powiemy troje dzieci, troje kociąt, troje kurcząt, szczeniąt i tak dalej, a także w sytuacji, gdy mówimy o tych rzeczownikach właśnie plurale tantum, czyli tych, które nie mają liczby pojedynczej. Czyli jakkolwiek dziwnie by Wam to nie brzmiało, możecie powiedzieć, czy powinniście nawet powiedzieć, że na korytarzu było troje drzwi, na wystawie sklepu muzycznego leżało, nie wiem, czworo skrzypiec, kupiłam dwoje spodni. No tutaj częściej użyjemy raczej formy dwie pary spodni, ale jeżeli chcecie uniknąć tego słowa para, no to powiemy dwoje spodni, a nie dwa spodnie, prawda? W związku z tym te liczebniki zbiorowe też mają bardzo określone właśnie użycie swoje w zdaniu i należy o tym pamiętać, bo również dość często pojawiają się błędy w sytuacji, kiedy mówicie na przykład o właśnie osobach różnych płci znajdujących się w tym samym miejscu albo o tych istotach niedorosłych. Pamiętamy, w przypadku plurale tantum, czyli rzeczowników bez liczby pojedynczej, tam gdzie mamy do czynienia z istotami niedorosłymi oraz wtedy, kiedy w grupie osób znajdują się osoby obu płci. Jeżeli chodzi o liczebniki, one będą również odmieniały się w taki specyficzny sposób i liczebniki porządkowe będą odmieniały się tak jak przymiotnik. Proszę pamiętać, że liczebnik porządkowy ma liczbę mnogą. To jest takie dziwne zjawisko, bo my możemy powiedzieć, że pierwszy, ale możemy powiedzieć pierwsi, drugi, drudzy, tak? Trzeci, akurat tutaj będzie brzmiał tak samo ten liczebnik, trzeci i trzeci powiedzmy na mecie, w znaczeniu liczby mnogiej. I co ciekawe, nie byłoby błędem jakby dalej tworzenie tej liczby mnogiej, czyli czwarci, piąci, szóści, tyle tylko, że to po prostu już brzmi zabawnie i raczej unikamy takiego sformułowania. Te pierwsze trzy, te pierwsze trzy kolejne liczebniki są jakoś bardziej popularne w formie mnogiej niż te kolejne, ale nie są błędem, pamiętajcie o tym. Liczebniki ułamkowe oczywiście oznaczają część jakiejś całości i tutaj będzie pół, półtora, ćwierć, trzy czwarte, siedem ósmych i tak dalej. I co ciekawe, na przykład te liczebniki typu siedem ósmych, trzy czwarte, pięć dziewiątych odmieniają się w taki ciekawy sposób, bo licznik takiego właśnie ułamka będziemy odmieniać jak liczebnik główny, czyli trzy, pięć, siedem, osiem, a mianownik takiego ułamka będziemy odmieniać jak liczebnik porządkowy, czyli trzy, które czwarte, siedem, których ósmych. No to na ogół bardziej skomplikowanie brzmi, kiedy to się tłumaczy, niż wtedy, kiedy się tego używa, bo raczej używacie tego w sposób prawidłowy.
No i wreszcie liczebniki nieokreślone, czyli te, które będą wskazywały raczej na ilość niż na konkretną liczbę, trochę, wiele, mnóstwo, kilka, kilkaset. Przy czym proszę pamiętać, że akurat wyraz mało nie jest liczebnikiem, tylko przysłówkiem. Jak to sprawdzić? Ano dlatego, że się stopniuje, prawda? Liczebniki się nie stopniują, przysłówki tak, mało, mniej, najmniej, dużo, więcej, najwięcej. Zatem słowa mało i dużo to przysłówki, ale już wiele, mnóstwo, trochę to są liczebniki nieokreślone. W kolejnym filmie zajmiemy się czasownikiem, bo on dość obszerniejszego wykładu wymaga i pasującym do niego przysłówkiem, ponieważ przysłówek jest tą częścią mowy, która najczęściej właśnie z czasownikiem się wiąże. Do zobaczenia.